Jestem u góry. Wczoraj pracowali tutaj chłopaki znowu od rana do wieczora. No, ale jest tutaj taki bałagan, że szok. Proszę zobaczyć. Wszystko się wali. Tu, tu. O M G. O M G. Dobra. E, widzę, że jest porobione tutaj te boki. E, co jeszcze? Lust, e, tutaj. O, nawet napis. Emil, a wy tego nie widzicie pewnie. Emil, Magda, Borys. Emil zrobił na... Tutaj przy oknie. Dobra, widzę, że są płyty zrobione. Jedna, druga. Tutaj też, także... No i oczywiście ten y, ogromny bałagan. E, o, tak nie widzicie, dobra. Tu już są też zrobione. Widzę, że Emil będzie musiał robić tutaj e, dół i górę. W te płyty G K. No i... O, siłownia też. Wszystko brudne. Jezus Maria, sprzątania, sprzątania. Emil, co ty robisz? Za robotę się weź, zobacz jak to wygląda. No szok.
Spokojnie, Magda, pierw kawusia, później ciastko, czas na obiad przyjdzie niedługo. Robota się sama zrobi.
Co ja mam z tym chłopem? <laughs> Dobra, muszę go tutaj zaciągnąć do roboty, bo naprawdę jest bardzo brudno. I ty nie siedź już tak.
Kawusia, pijcie ze mną kawkę.
Wstawaj. <laughs> Wstawaj i za robotę się bierz. Bo dużo pracy.
Robotę to ja mam na, robota to ja mam na imię.
Dużo pracy przed tobą zwłaszcza, bo ja nie wiem, czy tutaj mam teraz wszystko sprzątać dzisiaj, czy za chwilę znowu mi weźmie i wszystko mi pobrudzi i ja będę za kilka dni na nowo robić przed pianą pór, jak wleci.
Spokojnie, Magda, takiego inteligenta to za świecą szukać. Dobrze trafiłaś.
Czy, czy wy to słyszycie?
Kawę wypij ze mną.
Dobra, ja się naprawdę muszę tutaj yy, ogarnąć. Nie wiem, będziemy teraz sprzątać, czy będę...
Możesz się przyznać, że niedługo rocznica.
Dzisiaj jest rocznica, tak.
O, prezent, proszę bardzo.
Tak, tak, tak. Już, o właśnie, niektórzy nam, już tam widziałam w komentarzach, że życzenia składali, także dziękujemy bardzo. A my tutaj na budowie <laughs> tak, spe- tak spędzamy naszą rocznicę.
Czas miło, czas miło spędzamy.
Jeszcze Borysek później do nas dołączy.
I wesoło będzie.
<laughs> Dobra, Emil, no nie wiem, czy teraz to jest warto, te, yy, warto tego zachodu i sprzątać już teraz. Jak za chwileczkę znowu będę miała brudno i znowu będę po raz kolejny sprzątać, także nie wiem, chyba lepiej coś wziąć już pomóc tobie. Co dzisiaj trzeba zrobić takiego?
Magda, to co masz dzisiaj zrobić, odłóż na dwa dni później, będziesz miała dwa dni wolnego.
<laughs> No na pewno.
No super rzecz, dziewczyno, ja tak robię od wieków i zobacz, gdzie wylądowałem.
Ja...
W Polsce na bezrobociu.
<laughs> No właśnie. No. A ja wiesz, ja tutaj pracę ogarniam. Jakiś tam odzew w końcu był.
O, jak pracę będziesz miała, no to ja już leżę wtedy, nie? To już będzie jak na zachodzie miałem.
Także teraz czekam na rozmowę kwalifikacyjną.
Dobrze, dziewczyno, robisz. Na zachodzie też leżałem, ty robiłaś, także historia lubi się powtarzać.
Tak. Zaraz wiesz, ciebie tutaj zagnam
Do łóżka chyba.
do roboty.
<laughs>
<laughs> Dobra, uciekamy, bo naprawdę ten siedzi i o, pierdziela, pa pierdziela paluszki.
Psa, psa dokarmiam, bo nie karmi.
Nie, to wiecie, że to tylko tak dla żartów, nie? Wy mnie znacie, jaka ja jestem. <laughs> Jaki jest Emil. <laughs> Dobra.
Magda do miotły!
Ta, na pewno. Dobra, nie, no zrobimy tutaj coś, co trzeba. Nie wiem, co, na, co mogę mu tutaj pomóc dzisiaj sprzątać. Coś pewnie ogarnę, ale takie generalne sprzątanie dopiero będzie pewnie za kilka dni. No bo jeszcze jak się ma tutaj co, co chwilę coś się nabrudzić, jakieś, nie wiem, duperelki pospadać na podłogę, no to wiadomo, że nie będę teraz chodzić i co chwilę sprzątać, bo rzeczywiście ostatnio było posprzątane znowu i minęło zaledwie, nie wiem, tydzień, pięć dni, nie wiem, i już jest tak, taki bałagan.
A kto się chce bawić?
Dobra, lecę.
Kto się chce bawić tutaj z tatkiem? Hmm? Masz siłę?
Skończyliśmy sprzątać.
Nie tak mocno i bliżej do metalu.
Mamy tutaj pomocnika.
A nie, co ja robię?
Spokojnie, pomalutku. Dobrze, przeczekaj. Cofnij się. Dobrze. Dobrze, widziałeś, ale to był błąd. Jeszcze raz.
I przecięte jest.
Jakie przecięte!
No przeciąłeś, tylko uważaj tam.
Dzieci uczyłem za. Nie za mocno, Borysek.
No, o tak.
Dobrze. No i weź swoje przycięte. O, nóż odłóż zawsze.
Odłóż, odłóż, no.
O, to jest takie fajne.
No widzisz? Także pomocnik jest, my mamy posprzątane.
Dobrze. Jeszcze raz ci pokazuję, Borysek. Zobacz. Patrz na mnie.
Widzieliście, jak wyglądało przedtem, jak wygląda teraz.
No tak, bardziej, nie?
E, zaciągnęłam Emila do roboty.
Bo ty masz długie ręce, no to ja muszę zrobić fajnie, a ty musisz.
Proszę. Jest czyściutko.
Dawaj. Zaraz możesz tak pociągnąć ze mną?
Chodź, tnij, Nie, nie ucz się, Borys.
Czysto jest, posprzątane. Słuchajcie, ja już mam taką wprawę, że to nam idzie naprawdę bardzo szybko. Nie tak jak kiedyś mówię, jej, kusi, ile tego sprzątania. Ja już po prostu jestem wprawiona w to. E, dobra, my idziemy do domu z Borysem zaraz. E, Emil zostaje najprawdopodobniej do wieczora. E, nie wiem, czy do, na pewno do późnego, bo ma tutaj sporo jeszcze pracy przed sobą. E, a my uciekamy, bo jutro jest szkoła. Pa! Pozdrawiam, buziaczki.
Wyprowadziłem sobie dwie linie, zewnętrzną i wewnętrzną. I muszę teraz do tego skos doprowadzić. Sorry za skupienie, ale chcę to zrobić raz i nie powtarzać. Perfekcja musi być wykonana od razu. I lecimy, przymierzymy. Może będzie drobna korekta gdzieś, bo w przymiarkach może się nie strzeliłem, ale zobaczymy. Ona idzie sobie tutaj.
A tutaj jest ten dół wycięty pod kątem. Jedynie co możemy zrobić, to sprawdzić ją w sposób, przykładając inną płytę. Ona jest trochę wysoka, ale będziemy za to dobrze widzieć. Też przydałaby się, poczekajcie, wezmę inną. Magda, przytrzymaj tu ręką, ja skoczę po płytę. Pokaż tu łączenia. Trzymaj mocno, bo ona się ci może obsunąć.
Dobra.
No tak też nie sprawdzimy, bo jest za krótka z kolei. I tak by musiało to elegancko wyglądać, nie? I idzie w tej chwili, wiadomo, narożniczek z wypełnieniem e, gipsu szpachlowego, nie? Metalowy narożnik, wiadomo, że dziura musi być jakakolwiek, bo się łączą dwa regipsy. Tak samo jak tutaj i wszędzie, gdzie tylko będą łączone. Idzie narożniczek. Ważne, żeby nie wystawało, nie? Jeżeli ta płyta wystaje, wtedy kąty gubi. No ale tu przejdzie tak jakby w tom i w tom i się zakłada, nie? Mogłem wybrać tą filcówkę po tej stronie łączenie lub po tej, wolę od góry, nie? No jest, przykręcamy, robimy kreski, gdzie się wkręcić, gdzie są profile z tyłu. Przykręcamy i dół będzie obrobiony. No i to samo zostanie góra i trzy następne okna. Do dzieła. Magda, trzymaj, biorę wkręty.
Wyłączam.
Łączyj.
Emil po pracy. Uuu. A ja przyszłam zobaczyć, jakie są e, efekty e, jego dzisiejszej pracy całodniowej. Bo od rana był, ja tylko mówię, ja tylko byłam na chwilę, bo rzeczywiście Emil powiedział, tylko tutaj przytrzymałam e, tą płytę, resztę sobie sam zrobił. Mówi, że mnie za bardzo nie potrzebuje. E, no to mówię, dobra, to ja będę uciekam z budowy. Teraz patrzę, że okna są obrobione, czyli płyty boczne również. Jedna, druga była wcześniej, a teraz robił górę, dół. I tak właśnie wyglądają nasze wszystkie okna. O, proszę bardzo. Też jest zrobione. No, dobra, mogę wam tu o.
Też jest zrobione góra, dół. Oj, teraz dobra, poczekajcie, bo światło za mocno włączyłam. Co jeszcze? Yy, no tutaj widzieliście wcześniej, bo już to było zrobione. Także trzy okna skończone. Tutaj jeszcze wiem z tego, co Emil mi mówił, będą te... Emil, co to są? Emil?
No jak się, słucham.
Co to są? Jak się nazywają te pręty?
No te pręty.
<laughs> Pręty jeszcze wiem, że muszą być zrobione, dokończone, bo tam zabrakło. I co jeszcze, Emil? Wszystkie śruby popatrzeć, tak? Trzeba?
Śruby.
Czy są yy, na dachu, czy są wszystkie, znaczy nie na dachu, tylko tu w domu, ale czy są wszystkie yy, dobrze dokręcone, bo my dokręcaliśmy raz, ale wiadomo, żeby przed pianą pór, żeby na pewno być pewnym, że one były jeszcze raz yy, dokręcone, albo chociażby, żeby sprawdzone były, czy one się...
A, jeszcze zapomniałem jedno całe okno na, lo- na lofcie.
A. No właśnie, także jutro Emil na pewno musi zrobić to okno. No i co nam jeszcze zostanie, Emil? To wszystko?
Takich parę drobnych rzeczy w sumie. Roboty na jeden dzień.
No, czy, czyli tak jak no, Emil mówi, jeszcze jutro przyjdzie, yy, znając życie też na cały dzień będzie musiał tutaj być, żeby właśnie wszystko podopinać na ostatni guzik, żeby wtedy już mogło to yy, ocieplenie wejść do nas tutaj, bo naprawdę yy, no, musi uciekać na zewnątrz, na elewację. Dobra, to na tyle ode mnie. Pozdrawiam, do usłyszenia.